Jest niedziela, trzeciego października, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, czas na losowania. Wygrane w zdrapkach wciąż kochają naszych graczy. Wystarczyła złotówka, aby w zdrapce Wabank wydrapać dwadzieścia tysięcy złotych. Szczęśliwy los zakupiono w Lublinie. W Dzień Uśmiechu, który obchodziliśmy w ubiegły piątek, wygrana w wysokości siedmiu tysięcy złotych w zdrapce Uśmiechnij się trafiła do gracza z Brzeska. Warto zagrać, bo wciąż czeka na Państwa pięćdziesiąt dziewięć takich wygranych. Od początku bieżącego roku wypłaciliśmy naszym graczom wygrane na łączną kwotę ponad siedmiuset pięćdziesięciu milionów złotych. Aby wygrać, trzeba grać. Już za dwa dni do zdobycia będą wygrane w Lotto. Największa za trafienie szóstki może być warta nawet cztery miliony złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu mają Państwo szansę na wygranie miliona złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki. Miliony są również do zdobycia w Multi Multi. Grając w opcji z plusem na dziesięć liczb można wygrać dwa i pół miliona złotych, a zwiększając stawkę nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losowanie Multi Multi już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, jeden, siedemdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, jedenaście. Liczba jedenaście jest plusem. Mini Lotto to najtańsza ze wszystkich gier. Zakład z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a za trafienie tych pięciu liczb można wygrać nawet czterysta tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. osiem, siedem, siedemnaście, dwadzieścia, trzydzieści sześć. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, można powiększyć ją o dwa miliony złotych w superszansie. Wystarczy tylko trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze. A znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. W drugim dziś losowaniu tej gry padły takie oto cyfry. dwa, dziewięć, siedem, dwa, trzy, dwa, pięć. Gratuluję zwycięzcom. Każdy los kaskady to aż dwie szanse na zdobycie ćwierć miliona złotych. Żeby wygrać te pieniądze, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb znajdujących się na losie. Najwyższa pora poznać te liczby. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. czternaście, dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, siedemnaście, piętnaście, szesnaście, dziesięć, dziewiętnaście, siedem, dwadzieścia dwa.
W najbliższym losowaniu Eurojackpot do zdobycia będzie dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Z taką wygraną można zrobić wiele fantastycznych rzeczy. Podróżować, odkrywać nowe pasje i zmieniać świat na lepsze. Zasady tej gry są naprawdę proste. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dziesięciu. Zachęcam do gry. Główna wygrana w Ekstra Pensji to pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Jeśli chce się grać o większe pieniądze, wystarczy zwiększyć stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści, dwadzieścia dwa, dziesięć, trzydzieści cztery, piętnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba jeden. W Ekstrapensję warto grać z ekstrapremią. Wystarczy dopłacić tylko złotówkę, a można wygrać aż sto tysięcy złotych. Losowanie Ekstrapremii już teraz. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwanaście, dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba jeden. Przypominam, że większość gier Lotto można grać online. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić je odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i trzymać kciuki za wygraną. Te będą do zdobycia już jutro w popołudniowych losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Poprowadzi je Maria Zwierzyńska. Życzę Państwu spokojnej nocy oraz udanego tygodnia. Dobranoc.
Zaszczep się i wygraj powrót do normalności. A możesz wygrać więcej. Weź udział w loterii. Masz cztery szanse na wygraną. Codziennie, co tydzień, co miesiąc. I w finale do wygrania samochody, a nawet milion złotych. Zaszczep się i wygrywaj.